Nowy budynek zabiegowo-anestezjologiczny szpitala to rezultat długoterminowej strategii poprawy opieki zdrowotnej. Inwestycja pozwoliła na stworzenie nowoczesnych warunków leczenia pacjentów i podniesienie jakości świadczeń medycznych. W nowym budynku znalazły się najnowocześniejsze urządzenia medyczne, umożliwiające przeprowadzanie skomplikowanych procedur chirurgicznych. Sale operacyjne, oddział intensywnej terapii, apteka szpitalna i centralna sterylizatornia zapewniające kompleksową opiekę pacjentom. Zaawansowane systemy sterowania zapewniają optymalne zarządzanie mediami i bezpieczeństwo pacjentów.
Fundusze europejskie przyczyniły się do poprawy jakości i dostępności świadczeń medycznych dla mieszkańców regionu. Teraz będą oni mogli korzystać z profesjonalnej opieki zdrowotnej na europejskim poziomie, a wyspecjalizowana kadra lekarzy będzie mogła pracować na funkcjonalnym i nowoczesnym sprzęcie medycznym.
Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.